Witam serdecznie, Piotr Szafran, Network Expert. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tysiącach oczu, czyli ThousandEyes, platformie, która służy do monitorowania zasobów zarówno naszych, jak i internetowych pod kątem dostępności. Dlatego, bo wielokrotnie u naszych klientów spotykamy takie problemy, tak? Jakie mamy typowe problemy? Że mamy Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i dzwoni do I T użytkownik, który mówi, że wolno mu się ładuje poczta. Albo ma coś na SharePoincie, albo ma coś w chmurze, albo ma wideo w chmurze na Teamsach i coś działa źle. I ten człowiek pracuje w domu, pracuje w biurze, pracuje gdziekolwiek, tak? No więc co robi I T? Patrzy i zawsze przeważnie odpowiedź jest taka, ale u nas działa dobrze. I co dalej, tak? No właśnie, co dalej? Eee, to jest jakby z punktu widzenia użytkownika, natomiast z drugiej strony mamy masę pytań, które powstają. Mamy aplikację, która jest złożoną aplikacją w obecnych czasach, czasach najczęściej webową i ta aplikacja działa. Dlaczego działa? Bo ktoś coś pingnął, bo strona się otworzyła. A co jeśli chcielibyśmy zobaczyć z całego świata albo z części Europy, jak nasza strona się ładuje, czy po zalogowaniu nie ma jakichś opóźnień, aplikacja pod spodem jest złożona, zaciąga wiele danych. Chcielibyśmy cały czas to monitorować, dostawać powiadomienia. Tylko nie jest to takie zwykłe monitorowanie stron, które page load test, który mamy dostępny w internecie, jest to dużo, dużo więcej i tym wszystkim, o czym powiedziałem, te wszystkie problemy rozwiązuje właśnie ThousandEyes i o tym dalej, tak? ThousandEyes można podzielić jakby na, na dwa, ja to sobie tak dzielę, na dwa takie elementy. Przede wszystkim monitorowanie z punktu widzenia użytkowników i z punktu widzenia infrastruktury. To są dwie takie e, rzeczy, które będę zaraz zresztą pokazał na moim demo. E, Jeśli chodzi o monitorowanie z punktu widzenia użytkowników, jak to działa, tak? Co zrobić, jeżeli użytkownik siedzi w domu albo w hotelu, albo jest gdzie, gdziekolwiek indziej i mówi nam, że nasza aplikacja firmowa działa wolno, tak? Z kolei wy siedzicie, czy I T siedzi i mówi, że przecież wszystko działa ok. A on mówi, że jak przechodzi do drugiej formatki, wypełniając jakieś tam w C R M-ie, to po prostu czeka na załadowanie trzydzieści sekund i coś jest nie tak. No i rozwiązywanie takiego typu problemów może być bardzo, bardzo ciężkie. I z pomocą przychodzi nam właśnie ThousandEyes, które, które, gdzie możemy zainstalować u takich, takiego użytkownika właśnie endpoint agenta, czyli oprogramowanie. Znaczy, zacznijmy od tego, że ThousandEyes jest oczywiście aplikacją chmurową, natomiast my możemy zainstalować sobie czy naszym użytkownikom właśnie Endpoint Agenta, tak żeby monitorować tego, co się dzieje. I na jego komputerze na przykład uruchomić testy. Testy wypełniania jakichś pól w C R M-ie i zobaczyć, co się dzieje. Ja tu mam przykładowe akurat testy ze swojego laptopa. Uruchomiłem dość proste testy. Jeden to jest, chodzi o dostępność strony akurat W P kropka P L, tak? Nie chciałem testować niczego innego. I mam pełne dane o tym, co się z tą stroną dzieje, tak? Nie tylko chodzi tutaj oczywiście o czasy ładowania strony, czasy odpowiedzi, coś, co może interesować bardziej web deweloperów, ale tak jak widzimy tutaj, mamy bardzo dużo przydatnych informacji, jeśli chodzi o samą końcówkę. I to jest bardzo fajne, rewelacyjne rozwiązanie, bo co jeżeli ten człowiek siedzi w domu i tak naprawdę problemem jest jego własne Wi-Fi, tak? To, to jest bardzo częsty problem, tak? I, I my nie chcemy rozwiązywać problemów naszego pracownika w domu, jeżeli nie mamy na to wpływu, tak? Więc my przy ka- w każdej sytuacji widzimy e, każdą końcówkę, w każdym teście, czy ten człowiek jest podłączony do Wi-Fi, a może jest roz-, podłączony do V P N-a, tak? Do naszego V P N-a i są straty na V P N-ie, czy jest po kablu i którędy ta ścieżka przechodzi, tak? Daje nam, nam to pełną widoczność. Jak będą jakieś straty, co więcej, i będzie to słaba jakość sygnału Wi-Fi, to możemy, nie wiem, załóżmy, że o godzinie zgłaszał nam, że o dziesiątej zero pięć był jakiś problem, my możemy się do tej dziesiątej pięć cofnąć i zobaczyć, co się stało, tak? E, e, I tutaj nie mówimy tylko o, o stratach, tak? Ale możemy oczywiście dużo, dużo więcej. Przerzućmy się, prze-, przełączmy się na inny test, na, na test Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. Tutaj już jest dużo bardziej przydatny test, bo ten test bada po prostu logowanie do Microsoft Online. Jakbyśmy zobaczyli konfigurację tego testu, to będziemy widzieli, że on się właśnie łączy z tą witryną i sprawdza oczywiście wszystko od D N S-a, S S L-a po połączenie, tak? I, i oczekuje nas tutaj, tutaj akurat mamy osiągalność bardzo dobrą, nie wiem, w pięć, pięć sekund przy timeoutie pięć sekund nigdy nie miałem z tej końcówki problemu, e, e, z łącznością, e, z tym, e, z tym zasobem, tak? E, I bardzo dużo innych testów, które możemy przeprowadzać właśnie, e, z punktu widzenia, e, samej końcówki. I to będzie przydatne w sytuacjach, kiedy, e, nasi użytkownicy pracują hybrydowo, częściowo z domu, e, częściowo są na V P N-ie albo nie są na V P N-ie, mają problem od D N S-ów po różnych D N S, od różnych D N S-ów po, po właśnie łączność z aplikacjami i ma to nam pomóc diagnozować, gdzie ten problem się, e, pojawia.
No dobrze, ale to, był, to była jedna część, czyli diagnozowanie od strony endpointów, od strony użytkowników, tak? Włącznie z zaglądaniem na ich karty sieciowe, na ich I P-ki, że lecieli po I P v sześć, I P v cztery i tak dalej. Ale co jeżeli chcemy monitorować również naszą infrastrukturę, nasze aplikacje albo dostępność z naszej infrastruktury do clouda, tak? To jest taki typowy problem, no bo czym jest cloud? No cloud jest, prawda? Przecież Office trzysta sześćdziesiąt pięć jest, WebEx jest, e, e, Teamsy są i masę innych aplikacji, które po prostu działają, tak? A co jeżeli nie działają albo na naszej wideokonferencji coś zrywa, tak? No właśnie wtedy okazuje się, że nawet najlepsi eksperci, e, do których mam nadzieję ja się też zaliczam, zaczynają się dość mocno drapać po głowie, bo problem jest bardzo złożony, tak? Bo to, co my jako inżynierowie możemy oczywiście puścić pinga, tak? Natomiast do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć puszczanie pinga oznacza tylko to, że my pingniemy jedną stronę, jakiś Microsoft albo Office trzysta sześćdziesiąt pięć, która jest stroną webową, tak? Ale czy my dostaniemy się do tego konkretnego C D N-a? Przecież ten, ten Office trzysta sześćdziesiąt pięć to tak naprawdę pod spodem kilkanaście czy kilkadziesiąt data center i, i, i setki czy, czy miliony serwerów wręcz. Więc no tak naprawdę ten ping nam nic nie powie, tak? Czy, czy badanie, że strona się otwiera, tak? A dlaczego jest jakieś opóźnienie, tak? Dlaczego na przykład strona przez dziesięć sekund się nie ładuje, nie ładuje i nagle skakuje? No i tutaj się może okazać problem z D N S-em albo tym podobne problemy, więc to wszystko możemy testować właśnie przy użyciu Cloud and Enterprise Agents, czyli agentów, którzy, które, które udostępnia nam ThousandEyes, tak? Z jednej strony oni mają ponad sto agentów, które, których możemy użyć ich siły. One są zloka-, ci agenci są zlokalizowani na całym świecie, w różnym data center i możemy sobie, załóżmy, potestować. Zobaczmy, co możemy sobie potestować. No właśnie. Prosty test ja akurat pokażę, jakbyśmy chcieli testować sobie Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć z różnych data center właśnie dostępne z ThousandEyes. Będziemy widzieć w tym momencie, z, jak wygląda to z każdego sajtu na świecie. Możemy, możemy zajrzeć dokładnie, jak wyglądają ścieżki z dowolnego miejsca na świecie i czy są jakiekolwiek straty, łącznie z czasami, ze ścieżkami, z przełączeniami, tak? Więc mamy nie tylko widoczność jakby tego, że jest H T T P dwieście, tylko mamy również ścieżki i rozbicie na poszczególne kwestie związane z całym stosem T C P I P. Natomiast no, nie chcemy może testować Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć z Los Angeles, no bo to nie jest nasz problem, to Microsoft powinien chcieć to testować. Więc co jeżeli chcemy testować dostępność agenta u nas, tak? To jest taki przykład agenta, którego zainstalowałem u nas w firmie, tak? Bo czasami może chcemy testować osiągalność chmury od nas, tak? I ten agentem to jest lekka wirtualka, która jest gotowa, pobiera się, można to wrzucić na nasz system wirtualizacji, która będzie przyjmowała z ThousandEyes właśnie z chmury informacje, co ona ma zrobić, co ona ma wykonać. Co więcej, nie musi być to na wirtualizacji. Ciekawą funkcją to są Catalysty dziewięć tysięcy, które są takie troszeczkę oparte, mają możliwość wspierania wirtualek i Dockera i można nawet na switchach, na switchach Cisco Catalystach dziewięć tysięcy odpalić tego agenta, żeby to switch za nas pytał tej chmury, tak? I co on będzie pytał, tak? No, chociażby właśnie e, czas, e, czasy do, do Microsoftu, tak? Już taki test, jeżeli zobaczymy od nas, jak idziemy do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć, jak szybko otwiera się strona, e, strona Microsoftu czy, czy dowolnego punktu na świecie, jest ciekawsza. I możemy oczywiście robić test z drugiej strony, czyli jak naszego agenta e, widzi, e, widzi świat, tak? Bo to może być dla nas ciekawe, że chcemy badać właśnie, jak nasze data center jest widoczne z, z całego świata, tak? Mamy oczywiście oprócz lossów, mamy latency, mamy jitter, czyli wszystkie parametry, które, które możemy sobie obserwować i ścieżkę, która pokazuje tutaj akurat mamy u nas pośrodku coś, co u nas generuje pewne straty, jakiś, jakiś nod pośrodku, który moglibyśmy gdzieś zgłosić, tak? Ok, no ale to, to są agenci, tak? I testy między agentami. Jak mamy dwóch swoich agentów, dwóch data center, to możemy równie dobrze robić testy throughputu, tak? Czyli możemy odpalić sobie test, który będzie patrzył, czy wyciągamy sto megabitów na sekundę, tak? Bardzo ciekawa funkcjonalność, jak mamy e, kilka oddziałów i ludzie się skarżą, że coś jest wolno, tak? No, my puszczamy pinga, my patrzymy jakimś downloadem i wszystko wydaje się ok, ale może chcemy odpalić taki test, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście łącza operatorskie, nasz W A N, czy to w postaci, czy on jest na D M V P N-ie, czy na M P L S V P N-ie, czy na czymkolwiek innym, może być problemem. Co ciekawe, mamy nawet wizualizację, to co pokazywałem, e, sieciową, czyli to znowuż nie jest test stricte T C P, że połączyłem się ze, z agentem i mam dużą wydajność, tak? Mamy pełną widoczność właśnie z różnych miejsc na świecie B G P O. Widzimy, którymi A S-ami przechodzą te ścieżki i czasami rzeczywiście mi tutaj wyrzucało jakieś problemy. No internet jest taką siecią dość żywą, tak? My zakładamy, że internet zawsze działa, ale tak nie jest. I wtedy widzimy, gdzie dany problem może występować. Eee, ok, co mamy z ciekawych jeszcze testów? To, co ja robiłem, oczywiście tak. Eee, login e, Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak, jak możemy sprawdzać z różnych miejsc, ale to, co jest dla mnie najciekawsze, już Państwu to pokazuję. No właśnie, Monitorowanie transakcji. Co, o co chodzi? Wziąłem sobie akurat tutaj jakąś stronę hotelu, którą chciałbym, załóżmy, monitorować. To jest moja kluczowa biznesowa strona. Wziąłem przykładową stronę i chciałbym obserwować sobie, czy ta nasza strona, tak, akurat w tym przypadku hotelu, jak ona jest dostępna z internetu jako zasób krytyczny, tak? Ale nie tylko poprzez pinga, poprzez to, że, że ona się otwiera, że jest status H T T P, tak? Albo jej page load. Ja bym chciał zrobić więcej, tak? Bo ludzie się skarżą, że na przykład nie mogą w hotelu zarezerwować pokoju, bo klikają i im się kręci, kręci się, nie dokręca, oni wychodzą, tak? E, więc ja mogę nagrać skrypt. Ja to tutaj zrobiłem, tak? Wszedłem na jakiś tam przykładowy hotel w Polsce i nagrałem skrypt, gdzie ja klikam. Wchodzę na stronę, wchodzę tak jak zwykły użytkownik, wchodzę na rezerwację, otwiera mi się strona, wyszukaj rezerwację, zaznaczam jakieś tam daty i kliku, wyszukuję, on mi pokazuje jakiś pokój i ja klikam pokaż cenę, tak? Bo to jest dla mnie coś, co jest krytyczne. Pod spodem oczywiście ta aplikacja może być bardzo złożona, ona może łączyć się z milionem po A P I, z milionem sajtów, żeby sprawdzać tą dostępność, ale dla mnie jako użytkownika końcowego jest istotne to, że ten pokój ma się szybko pokazać. I ja to wziąłem sobie tutaj, mamy coś takiego, co się nazywa ThousandEyes Recorder. Pobrałem aplikację, która jest banalnie prosta. Kliknąłem sobie stronę, którą chcę monitorować. Ja to może pokazuję, jak to jest proste. Każdy sobie z tym da radę. E, przepraszam. E, chciałem tylko pokazać, jak prosto możemy sobie nagrać e, nasze akcje. Możemy się, nie wiem, możemy zalogować się do jakiegoś systemu, tak? Możemy mieć zapisane credentiale, nie tylko zobaczyć, jak długo zajmie naszej stronie przeklikanie się do tego zobaczenia ceny pokojów, ale może dla aplikacji biznesowej będzie to, ludzie mówią, że na C R M działa wolno. Oni jeżdżą i ich C R M działa wolno, tak? I ta zakładka się ładuje wolno. Zróbmy taki test, który loguje się do C R M-a jako, jako jakiś użytkownik, przechodzi do jakiejś zakładki, wyszukuje nowego klienta albo zakłada go, wypełnia pole i klika OK, tak? I może ten test nam pokaże i uruchamiamy taki test co pięć minut, bo, bo nasi użytkownicy mówią, że rano działa fajnie, a po południu działa źle, tak? I zobaczmy, czy to rzeczywiście e, ma rację, e, czy, czy, czy to się e, zdarza, tak? Ach, tutaj coś mi się pojawiło, tak, ale ja teraz to, co robię, to e, dla przykładu nagrywam ten stres, Skrypt i no nie, nie za bardzo dobrą stronę może kliknąłem, ale chodzi o to, że mogę się tutaj zalogować na pocztę, mogę podać rzeczy, mogę przeklikać wszystko i na końcu zatrzymać nagrywanie i tak naprawdę ten recorder, jak widać tutaj, wygeneruje mi JavaScript, który zaimportuję do, do ThousandEyes i będę mógł monitorować właśnie, jak ta nasza strona zachowuje, tak? Dobrze, zobaczmy, jak na nasza transakcja wygląda w moim przypadku z naszym hotelem. Jak widzimy, e, e, przykładowy hotel testuję z naszego własnego, naszej wirtualki i, i widzę, jak te czasy wyglądają z Holandii i z Japonii. Czemu by nie, tak? Bo to jest akurat hotel pięciogwiazdkowy, to akurat mamy rozkręcić współpracę z Japończykami. Chcielibyśmy wiedzieć, że od nich rzeczywiście oni będą przez tą stronę się przeklikiwać e, błyskawicznie i wszystkie systemy będą działały, tak? Jak się e, przesuniemy do... Zobaczmy, co się działo tutaj. E, mamy informacje B G P-owe, mamy informacje o ścieżkach, ale mamy również ser-, informację o H T T P serwerze, tak? Jak przeklikamy się na... O. Mamy wszystkie informacje z, z H T T P. Zaraz może mi się uda doklikać. Transactions. O, właśnie. I to, co chciałem Państwu pokazać, czyli możemy przejść nie tylko do mapki, do alertów. O, tu właśnie mieliśmy ciekawy przypadek. Jak widać, o dwunastej czterdzieści pięć z Europy działało, ale niestety z Japonii piętnaście sekund. No nie, nie, nie dała rady strona się otworzyć. Dlaczego? Ciężko stwierdzić, można na razie. Możemy, możemy potem prześledzić po kolei ścieżki, tego nie będziemy robić, bo to, co chciałem po, pokazać, to bardzo dobrze znane z takich narzędzi jak Pingdom, czy jakichś takich masę tych page loaderów, całą transakcję z informacji, jak wszystko przebiegało, tak jak każdy obrazek się ładował, C S S, tak? Gdzie kliknęła nasza maszynka, ta nasza maszynka wirtualna, która to otwierała, i możemy właśnie analizować, gdzie wystąpiły problemy z aplikacją, tak? Więc widok naszych aplikacji w internecie zewsząd, tak? I to nie tylko H T T P, ale de facto wszystkich dowolnych. I to chyba tyle tego takiego krótkiego wstępu. Zapraszam do kontaktu. ThousandEyes może być ciekawe, tylko to, co jest ważne i to, co, to, co należy wynieść jakby z tego wideo, To są dwie rzeczy. Po pierwsze, możemy założyć sobie triala darmowego przez czternaście dni, się tym pobawić. Ja to zrobiłem, to jest naprawdę bardzo, bardzo proste. To jest takie klikadło, wrzucić można jakąś wirtualkę i zobaczyć, czy ten system i w jaki sposób może pomóc rozwiązać nasze problemy z dostępnością. I jest to rozwiązanie, tu chciałbym podkreślić, rozwiązanie profesjonalne. Tak? To nie jest rozwiązanie dla, dla jednego web dewelopera, który chce sprawdzić, jak strona się ładuje ze świata. Tak? Do tego są darmowe toole. To jest cały cloudowy system de facto dla, dla no, troszeczkę <laughs> większych firm niż jednoosobowa, która pozwoli monitorowa-, monitorować użytkowników, ich dostęp do internetu, a oraz e, dostępność e, zasobów e, naszych właśnie w internecie. Więc co, zapraszam do kontaktu. Dziękuję Państwu serdecznie. Do widzenia.